Cześć, tu Marta. Pomyślałam sobie, że dzisiaj zrobimy wideo o roślinach, które kwitną w sierpniu. Czyli dzisiaj będzie dziesięć roślin, które kwitnie w sierpniu. Może szukacie kolorów w tym miesiącu do swojego ogrodu. Zaczynamy. Pierwsza roślina to szałwia rosyjska. Uważam, że to jest tak niesamowita terminatorka, że każdy powinien mieć ją w ogrodzie. Jakie lubię miejsca? Słoneczne, gleba, najlepiej, żeby nie była żyzna. Ja jej nawet nie nawożę, dostaję tylko ściółkę z kompostu. Pięknie wygląda wiosną, bo ma bardzo ładne liście, ma przepiękny ziołowy zapach. Do tego potem kwitnie burzą fioletowych kwiatów, którą uwielbiają pszczoły. Tutaj przede wszystkim pszczoły widzimy na niej i one się nią karmią. Super roślina, szczególnie dla początkujących, ale myślę, że dla każdego. Roślina numer dwa, której nie może zabraknąć, bo jest to roślina najdłużej kwitnąca w moim ogrodzie. Supertunia Bubblegum. W sierpniu oczywiście będą Wam kwitły wszystkie supertunie. Tutaj możecie zobaczyć Snowdrift i Bubblegum. Supertunie kwitną od maja nawet do listopada. Natomiast Bubblegum jest dla mnie supertunią, która po prostu jest terminatorką. Nic jej nie rusza. Możecie sadzić ją na rabatach, możecie sadzić ją w donicach małych, dużych. Zawsze sobie poradzi. Świetnie reaguje też, kiedy jest oblewana dużą ilością deszczu. Przetrenowane w naszym ogrodzie wielokrotnie. Roślina numer trzy to Rudbekia Sahara. Jest to roślina bylina, ale może być wrażliwa w naszym klimacie. Nie zawsze Wam przezimuje, ale u mnie te, które widzicie tutaj, przezimowały świetnie i kwitną już od ponad miesiąca, ale ciągle będą cieszyły nas kwiatami. Natomiast nawet gdyby przemarzły, warto wysiać je wiosną. Moje świeżo wysiane też już kwitną. Bardzo ciekawe, każdy kwiat może mieć trochę inny kolor. Kochają ją zapylacze i kocham ją ja. Rudbekię Saharę bardzo lubię łączyć z cyniami i z tytoniami ozdobnymi, czyli Nicotiana, tak nazywa się ta roślina. Tutaj mam Nicotianę alate i Nicotianę langsdorfii, tak one się nazywają. Różnią się wielkością kwiatów, kształtem kwiatów. Ten tutaj jest samosiejką, tak samo jak część moich werben patagońskich. Cynie powolutku rozkwitają, do, dlatego że pierwsze sadzonki znowu zeżarły mi ślimaki, także te są troszeczkę później siane, ale już pierwsze kwiaty się pojawiły. Tutaj głównie mamy takie zielonkawe odmiany, bardzo, bardzo ciekawe i pełne. Roślina numer cztery to budleja, po angielsku butterfly bush, czyli roślina dla motyli. Motyle, <laughs> widzicie, nawet teraz mamy dwa motyle białe i ten przepięknie wyglądają.
Przepiękny zapach, roślina o miodowym zapachu. Dla mnie zapach jest jednym z ważniejszych elementów w ogrodzie. Wiosną tutaj po mojej lewej stronie są zawsze hiacynty, które bardzo długo cieszą zapachem, a potem przejmuje pałeczkę w latem właśnie budleja. Jej zapach, jedna roślina, słuchajcie, której zapach rozsiewa się na wszystkie strony. Tutaj ma miejsce takie siedem godzin słońca, bardzo ładnie kwitnie. Warto tylko pamiętać o ogławianiu przekwitniętych kwiatów. Wycinamy do końca kwiatu i kolejne będą nam zakwitały. Bardzo proste prowadzenie. Wiosną tniemy dość nisko. Sama sobie radzi, potem rośnie, jest sztywna, nie wywala się i kochają ją właśnie motyle. Roślina numer pięć to powojniki. U mnie w ogrodzie akurat najdłużej cieszą Viticelle i Solina, Betty Corning, Prince Charles i Polish Spirit. On chyba najdłużej z wszystkich kwitnie, ale myślę, że jest dużo innych powojników, które także będą Was cieszyły. Może już nie tak ogromnym kwitnieniem jak na początku lipca, ale ciągle te kwiaty dodają nam koloru na różnego rodzaju podporach. Ja je uwielbiam. Jeżeli chcecie troszeczkę więcej posłuchać o powojnikach, to oczywiście podlinkuję Wam wideo o powojnikach, tym jakie mam w ogrodzie. Naprawdę uważam, że są to świetne rośliny, pomimo tego, że czasami są z nimi pewne problemy, ale w ostatnich wideo opowiadałam Wam, jak sobie w miarę z tym można poradzić. Ale myślę, że warto. Roślina numer sześć, nie może zabraknąć jej w tym zestawieniu. Hortensja drzewiasta, czy nazywana też hortensją krzewiastą, Annabelle lub Strong Annabelle. Jest jeszcze Grandiflora, ale nie będę jej polecać, bo nie jestem jej wielką fanką. Natomiast hortensje Annabelle i Strong Annabelle są dla mnie kluczowymi roślinami właśnie na początku sierpnia i także w dalszej jego części, ale początek sierpnia to jeszcze białe kwiaty Annabelle. W dalszej części sierpnia będą wybarwiały się na limonkowo, ale kiedy posadzimy je w masie, to jest coś naprawdę niesamowitego. Nasz ogród dzięki temu aż świeci nocą, a do tego te ich wielkie, białe kule są czymś naprawdę, czego chyba nikt nie potrafiłby przejść obok tego obojętnie. Więcej o Annabelle możecie oczywiście zobaczyć wideo o hortensjach Annabelle, niedawno się pojawiło. Roślina numer siedem to floks wiechowaty. Fantastyczna roślina, nie dość, że pachnie, pięknie wygląda, przyciąga zapylacze, świetnie kwitnie. Czasami zdarzają się problemy z mączniakiem, ale warto utrzymywać stałą wilgotność przy ziemi, wtedy ten problem naprawdę rzadko występuje. Tutaj nigdy mi się nie zdarza. Przepiękne odmiany, każdy znajdzie kolor, który będzie mu się podobał. Mogą być białe, tak jak David, mogą być delikatne, tak jak ten, który miał być Davidem, ale jest czymś innym. Mogą być też bardzo intensywnie fioletowe. Takie też mam w swoim ogrodzie. Dla każdego coś. Uważam, że powin-, każdy powinien tę roślinę wprowadzić do ogrodu, bo ona właśnie w tym takim uschyłku lata będzie nam dodawała fantastycznego koloru. Ja bardzo lubię to połączenie z hortensjami bukietowymi. Tutaj Limelight, a w drugiej części ogrodu mam połączenie różnego rodzaju floksów z Vanilla Fraise. Też pięknie wygląda. Roślina numer osiem, nie może jej zabraknąć, to oczywiście róża. Jeżeli róże regularnie ogławiacie i macie ich dużo, to możecie się nimi cieszyć tak naprawdę od czerwca aż do przymrozków. Zawsze jakaś będzie kwitła.
Oczywiście część z nich kwitnie tak, że tylko będzie pod koniec czerwca i potem może zakwitnie Wam w sierpniu, a część będzie cały czas tłoczyła kwiaty. Tutaj to już zależy wiele, raz, że od odmiany, ale też od miejsca, w jakim róża rośnie, od tego, jakie ma podłoże. Natomiast ja wiem, że różami mogę cieszyć się bardzo długo. Cały czas któraś kwitnie. Teraz właśnie zaczęły kwitnąć te, które kwitły jako pierwsze w ogrodzie. Już były ogłowione, przycięte i mamy kolejne kwitnienie. Fantastyczne rośliny, trochę jest z nimi pracy oczywiście, nie będę kłamać, nie wiem, czy będę miała róże na emeryturze, ale jeżeli chcecie spróbować, to naprawdę warto obejrzeć wideo o różach. Ja tam mówię o takich, które sprawiają najmniej problemów, najmniej jest problemów z chorobami. Czasami może warto zacząć inaczej niż ja zaczęłam, <laughs> czyli nie od razu sto, tylko kilka, bo potem rzeczywiście jak macie około dwustu, to jest naprawdę dużo pracy, ale myślę, że przy trzech krzaczkach aż tak dużo tej pracy nie będzie, a naprawdę ogromna przyjemność z oglądania tych kwiatów. Ponieważ obiecałam sobie, że zmieścimy się w dziesięciu roślinach i co gdzieś idę, to myślę sobie, uuu, jeszcze o tym powiem i jeszcze o tym powiem, ale tutaj możemy zrobić taki bonus dodatkowy. Tutaj mamy roślinę, która nazywa się rutewka Delaweya. Jest to bylina, która wyrasta, jak możecie zobaczyć, do dwóch metrów wysokości. Ja mam metr siedemdziesiąt. Przepiękne chmury kwiatów. Jest to bylina, na którą trzeba poczekać, żeby pokazała Wam swój potencjał. U mnie trwało to chyba około pięciu do sześciu lat, zanim wszystko dobrze zaczęło działać, ale teraz rośnie tak olbrzymia, ścinam ją przy ziemi i nic nie robię oprócz stosowania jej ogromnej podpory. Ma takie tipi porządne, do którego dowiązuję. Dzisiaj znowu muszę dowiązać, bo tych kwiatów jest naprawdę ogromna ilość. A przy okazji na niej możecie zobaczyć, że wspiął się powojnik bylinowy i powojniki bylinowe też, oprócz Viticelli, też są takimi roślinami, które będą Was cieszyć i czasami nie tylko będą się tutaj tak płożyły po ziemi, ale też wespną się na coś, co rośnie bardzo pionowo. Roślina numer dziewięć to jeżówka. Będzie z małym bonusem w postaci werbeny patagońskiej i kosmosów, o których nie mogę powiedzieć, bo dziesięć roślin, ale od razu o nich wspomnę. Rudbekie też będą świetnym przykładem. Natomiast jeżówka jest chyba rośliną, którą kochają nie tylko zapylacze, motyle, uważam, że bardziej kochają niż budleje. Kochają ją pszczoły, tutaj jedna właśnie sobie ma niezłą imprezę i aż tam jest przytulona do nich. Jeżówka jest też tak niesamowicie zdrową rośliną. Ja zawsze, kiedy czuję się lekko chora, biorę środek, który jeżówkę ma w swoim składzie. I naprawdę wiele razy wyprowadziła mnie z różnego rodzaju przeziębień. Także jest to roślina, którą uwielbiam. Można mieć wszelkiego rodzaju jeżówki, są naprawdę pełne, no jakie tylko chcecie, w przeróżnych teraz kolorach. Ale tutaj jest taka najbardziej typowa. To jest odmiana Magnus. Ja ją wyjątkowo lubię. Coraz więcej jej sadzę w swoim ogrodzie. Jest wyjątkowo odporna, przepiękna, taka najbardziej klasyczna, ale chyba lubię ją z wszystkich najbardziej. Roślina numer dziesięć to hortensja bukietowa. Nie mogło jej zabraknąć, bo uważam, że to jest roślina, która jest tak łatwa do uprawy. Najważniejsze, żeby dać jej żyzną ziemię, odpowiednią wilgoć i nie super zacienione miejsce. Da radę w pełnym słońcu, da radę w półcieniu. Jeżeli będzie miała sucho i będzie miała duży cień, nie będzie tak dobrze kwitła. Będzie oczywiście rosła, ale jeżeli chcemy mieć dobre efekty, to tak, żeby miała z sześć godzin słońca co najmniej.
Roślina prosta w uprawie, lekkie przesuszenie jej nie zabije, tak jak może to zrobić z innymi hortensjami. Nie ma problemu z przemarzaniem pędów, bo kwitnie na pędach tegorocznych. Wydaje mi się, że naprawdę taka roślina dla początkujących. Najważniejsze, żebyście nie wpychać jej, słuchajcie, w suche miejsce i super zacienione i zapewnić jej dobre podłoże do dołka, żeby ona miała żyzną glebę. I naprawdę odwdzięczy Wam się pięknymi kwiatami. Odmian hortensji bukietowych jest zatrzęsienie. Każdy znajdzie coś dla siebie. Dla tych, którzy kochają białe kolary, kolory, może Polar Bear albo Limelight. Dla tych, którzy kochają lekki róż, może Vanilla Fraise, którą widać tutaj jeszcze jest biała, ale za sekundkę dostanie lekkiego różowego rumieńca. Może Melba Fraise, a może Wims Red, całkowicie czerwony. Tak mi było przykro, że powiedziałam sobie, że tylko o dziesięciu roślinach wspomnę, że zerwałam jeszcze, co tutaj jeszcze może nam kwitnąć. Nie wspomniałam o bodziszku Rozana, ale tyle razy o nim mówiłam, że już chyba wystarczy. Nie powiedziałam o liliach, nie powiedziałam o daliach, nie powiedziałam też o rudbe-, nie, o rudbekiach coś wspomniałam. Słuchajcie, ja mam nadzieję, że Wy dołączycie do mnie do tego wideo i napiszecie, co u Was kwitnie świetnie w ogrodach. Jest mnóstwo przecież jeszcze kwiatów jednorocznych. Mogą też kwitnąć Wam na przykład hosty. Piszcie, piszcie, podzielmy się i powiedzcie, co Waszym zdaniem właśnie w tym czasie w ogrodzie dodaje koloru, bo wiemy, że pod koniec sierpnia w ogrodzie, kiedy zaczynają się choroby grzybowe, nie jest już tak pięknie, jak bywało w czerwcu, kiedy te wszystkie liście były takie piękne i było wszystko takie super, a potem no, walnęła susza, wiecie jak to jest, już potem wszystko tak pięknie nie wygląda. Ale może macie swoje rośliny, które wiecie, że są takie żelazne, że pomimo tego, że jest okropnie, kwitną fantastycznie. Piszcie koniecznie w komentarzach. To ja czekam na Wasze komentarze. Jeżeli dzisiejsze wideo Wam się podobało, oczywiście zostawcie kciuki w górę. Zostawiam Wam też w opisie linki do konkretnych wideo, w którym informacji jest więcej o poszczególnych roślinach, także zerknijcie tam w opisie, a my widzimy się w kolejną niedzielę. Do zobaczenia.